Hej, cześć, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj przy niedzielce zabieramy Was na spacer z pieskiem, taki poranny, trochę późno poranny, bo dość późno dzisiaj wstaliśmy, więc zabieramy Was na spacer z pieskiem. Myślę, że jeszcze dzisiaj muszę poogarniać w domu, takie wiecie, normalne porządki, odkurzanie, mycie podłóg, ale też zastanawiam się, czy nie posprzątam sobie w końcu w szafie, bo tam już też wymaga mocno porządku ta moja szafka z ciuchami, a też może przy okazji, że rozpoczął się już wrzesień, w ogóle kiedy to zleciało, że już mamy wrzesień? Skakujesz? Nie. Kiedy to się w ogóle stało? Dopiero się wakacje zaczęły, a już mamy wrzesień, więc myślę, że może tak na nowy rok szkolny zrobię sobie dzisiaj porządki w szafie i wtedy będziecie mi towarzyszyć, więc jak już to powiedziałam, to może to zrobię. Chociaż trochę boli mnie dzisiaj głowa, więc idziemy na spacer. A czy posprzątamy? To się okaże później. <laughs> Mam nadzieję, że tak. I zobaczcie, ten parking zawsze tak wygląda, nie? Jest garstka samochodów. Myślę, że dlatego, że mało kto wie, jak wjechać, ale widziałam, że Maciek wam nagrał, jak tu wjechać, więc polecamy. Kiedy chcesz nagrać ładną przebitkę, że jesteś nad morzem, ale morze ma taki sam kolor jak niebo. I w sumie to nie widać, gdzie jestem.
Koniec sezonu. Ratownicy opuszczają maszt. Już oficjalnie.
Piesek jak zawsze musi iść na plażę, chociaż wejść, dotknąć piaseczku i zejść. Tak? Chcesz wejść? Jesteśmy teraz na Kamiennej Górze, z której widoki są piękne, jak zresztą przed chwilą widzieliście. Można na Kamienną Górę wejść schodkami, tak jak my to zrobiliśmy, albo tutaj jest możliwość wjechania kolejką, taką górską kolejką w Gdyni. <laughs> Można sobie wjechać, tam podobno trzeba odstać trochę i ta kolejka jest za darmo, jakby komuś się nie chciało wchodzić taki kawał. A stąd są najpiękniejsze zachody słońca w Gdyni. Siedzieli trochę, to idziemy jeść śniadanie, bo już jest godzina 11, więc chyba najwyższy czas, żeby coś zjeść. Idziemy coś pysznego zrobić.
Co będziemy jeść? Ty chcesz gofra, dobra. Tak, plany się trochę zmieniły i na śniadanie przyszliśmy na pizzkę do Ogniem i Piecem. Pizka taka dobra, że nie zdążyłam nagrać, jak była cała. Ale śniadanie idealne. Powiedziałam A, to teraz czas powiedzieć B i wyciągam wszystkie moje ciuchy z szafy, żeby je w końcu poukładać i zrobić z nimi porządek. Chodźcie ze mną. Okej, i to jest mój cały barłożek, który teraz trzeba poskładać i część rzeczy się pozbyć. Tak patrzę, że niektórych z tych rzeczy nie ubrałam już co najmniej z rok, więc te rzeczy zostaną wyrzucone w tym momencie.
Poszło całkiem szybko. Bójcia! Poszło całkiem szybko. I oto moja półeczka, bluzki na co dzień, ładniejsze, spodnie, spódnice, sukienki, swetry. I teraz nie będę taka i wezmę się za tą górną półeczkę. Ale też myślę o posprzątaniu tej szuflady z tym całym pierdolnikiem. Ciuchy ogarnięte, to wszystko, co zostało, to jest do oddania, wyrzucenia. Muszę przejrzeć, zastanowić się, co z tym zrobić. Tak, jeszcze przy końcu dnia stwierdziłam, że pójdę umyć autko, bo już naprawdę domaga się totalnie mycia. I właśnie zajechałam na myjnię i patrzcie w ogóle to, jaka jest kolejka. Ja nie wiem, czy to auto, co widzę ostatnie, które stoi, czy to jest ostatnie auto, czy tam jeszcze coś przed nim jest. No nie wiem, poczekam jeszcze z tak kilka minut, zobaczę, czy to się w ogóle rusza. Jak będzie tak dalej stało, to nie wiem, albo pojadę na inną myjnię, albo przyjadę innym razem. Chociaż no, chciałabym już umyć to auto, a wolałabym tu. I mam teraz taką zagwozdkę, czy czekać, czy sobie pojechać stąd. Zastanowię się przez kilka minut. Autko umyte, ja wracam już do domu. Zmarzłam jak nie wiem co, już niby jest 17 stopni, ale jest tak zimno, że po prostu już chcę z powrotem lato. A jeszcze co Wam chciałam pokazać ostatnio. Zostaliśmy taki oto widok na naszym aucie. Rozumiecie, że pani, która stała obok na parkingu prywatnym, przerysowała nam auto po całości? To jest niesamowite. Widzieliście, mamy obrysowany cały bok auta. Na przednich i tylnych drzwiach jest normalnie obrysowane. Widać ewidentnie, że babka wyjeżdżając przerysowała po całości nasze auto. I teraz słuchajcie to. Miejsce prywatne, więc jest przypisane do danej osoby. Tak samo jak nasze miejsce jest prywatne, mamy jakby akt własności na to miejsce, bo jest to prywatne miejsce. Zadzwoniliśmy na policję, bo pani nie zostawiła żadnej kartki, po prostu wyszliśmy rano i przez najbliższy tydzień się już nie pojawiła. Więc od razu w dniu tego zdarzenia wezwaliśmy policję, na co policja nam mówi, że no, ale nie mamy świadków zdarzenia, to nie jest nigdzie nagrane, no i w sumie to nie wiadomo, kto to zrobił. No I mówimy, no ale jakby samochód tu stoi, tutaj jest miejsce prywatne, no to wiemy, czyje jest to miejsce. No, my nic z tym nie możemy zrobić. No ale dobra, w końcu udało się, pani wróciła, więc ją tam złapaliśmy. Pani uważa, że to nie ona, że ona nie zauważyła tego, żeby to zrobiła i w ogóle to jest nasza wina, bo my blisko parkujemy. W końcu udało nam się spisać oświadczenie. Jakby wiecie, no miejsca są ciasne, ona ma trochę szersze miejsce, bo w ogóle stoi przy krawężniku, więc jej miejsce jest szersze niż nasze. I to ona najeżdża na naszą linię, zamiast doklejać się do krawężnika. No ale dobra, pani spisała oświadczenie, przyznała się i to było już jakiś czas temu, bo minęło chyba z 3 tygodnie. I do tej pory nic się nie wydarzyło, bo auto jest zarejestrowane w Szwecji, a nie w Polsce. Więc zanim w ogóle może dostaniemy pieniądze z ubezpieczenia, no to może minąć jeszcze trochę czasu. Mogę Wam update'ować, jak Was ciekawi ten temat. No, ale taka sytuacja, więc ludzie nie szanują czyjejś własności, później wypierają się, a jeszcze co jest najlepsze, jak ta pani przyjechała z powrotem tutaj po tym tygodniu, to na jej aucie, dokładnie na wysokości naszej jakby rysy, na jej zderzaku jest też obrysowane auto. Przypadek. Słuchajcie, przypadek. No, ale tak w skrócie cała historia. Ja dziękuję Wam oczywiście za oglądanie tego vloga. Zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję, żeby zobaczyć więcej takich treści. Dzięki wielkie, pa!